Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z trybu Ultimate Team na moim kanale. Jest to kolejny Squad Builder, a Squad Builder, o który tym razem wy prosiliście, tak jest. Jak wiadomo, w paczce sobie trafiłem Hulka, no nie był to inform, ale był to zwykły Hulk, który mimo wszystko jest coś wart. I się was pytałem, czy chcielibyście, żebym zrobił pod niego skład, czy coś, napisaliście, że tak, żebym śmiało zrobił skład pod Hulka. Ale zdecydowałem, że nie będę robił Brazylii, tylko że zrobię Ligę Rosyjską. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. Zacznijmy sobie od bramki, ponieważ tutaj oczywiście będzie Akinfejew, tylko najpierw sobie znajdę sobie Ligę Rosyjską i wtedy będę mógł już sobie swobodnie szukać wszystkich zawodników. Przeszukaj mój klub. Tak jest, Akinfejew, tutaj styl gry jeszcze ściana, zakupiłem go za 950 monet. I już wam mówię, dlaczego Liga Rosyjska, ponieważ jest bardzo tania, a ma wielu naprawdę świetnych zawodników i to głównie dlatego. Na lewej obronie jest Domenico Criscito, czyli zawodnik, którego bardzo lubię i bardzo dobrze mi się nim gra. Zakupiony za 1200 monet, ma naprawdę fajne statystyki, 82 tempa, 75 driblingu, 77 podań, 89 główek, no tutaj główki, no to wiadomo, trochę lipa. Ale 79 obrony jest jak najbardziej ok, prawda? Dobra, przejdźmy sobie tym razem do prawej strony. Na prawej stronie mamy Aniukowa, czyli zawodnika, którego wybrałem, jeszcze miałem do wyboru Brazylijczyka, ale postanowiłem wybrać Aniukowa z prostej przyczyny, miał po prostu lepsze statystyki i lepszy overall. 3 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek zakupiony za 300 monet i tak oto się prezentuje Aniukow w moim składzie. Ok, teraz przejdźmy sobie do tej strony. Tutaj będzie Bocchetti, który się będzie świetnie zgrywał z Criscito. Jego statystyki również są bardzo dobre. 80 główek, 79 obrony i 76 tempa i 1,86 m, 1,86 m, co ja mówię? I 1,86 m wzrostu, co naprawdę czyni z niego naprawdę dobrego obrońcę, który jest całkiem szybki. Tutaj już pewnie mieliście okazję zobaczyć, jest tutaj Samba, zawodnik Dynamo Moskwa. Tempo może nie jest jakieś imponujące, ale jest to bardzo wysoki zawodnik, 1,93 m, 81 obrony i 78 główek i naprawdę na niego będzie warto grać w rzutach rożnych, zakupiony za 800 monet. Ok, przejdźmy sobie do defensywnego pomocnika, a tutaj mamy oczywiście Witsela, czyli zawodnika, który miał afro, ale już nie ma. Zakupiony za 1000 więcej, za 1200 monet, do tego jeszcze doszła zmiana formacji, czyli 1200 monet za takiego Witsela to naprawdę okazja. 71 tempa, 72 strzałów, 78 driblingu, 77 główek, 77 obrony i 84 driblingu. No i ma niestety tylko 3 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi, a sztuczek ma właśnie 4 gwiazdki i on jest naprawdę świetnym zawodnikiem, ponieważ ma wszystkie statystyki powyżej 70. Jest całkiem szybki jak na defensywnego pomocnika, ma dobre strzały, dobre podania, dobre główki, no i oczywiście ten dribbling, który na pewno się przyda.
Lewa pomoc, ok, przejdźmy sobie do lewej pomocy. Tu jest oczywiście dany ze stylem gry Egzekutor, 4 gwiazdki słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, naprawdę konkretnie mu podskoczył pace z poprzedniej odsłony FIFA, zakupiono za 1000 monet. Jego statystyki również są bardzo dobre, 81 podań, 75 strzałów, 86 tempa i 87 driblingu, tak jest. Na prawej pomocy oczywiście Hulk, którego trafiłem w paczuszce. Jego statystyki są bardzo dobre, mi się nim grało świetnie, ma tylko dwie gwiazdki słabszej nogi, szkoda. Ma 4 gwiazdki sztuczek, 86 tempa, 83 driblingu, 85 strzałów, 74 główki i 79 podań, ma naprawdę fajne statystyki. I 1,80 m wzrostu jakimś wielkim kolosem to on nie jest, ale wydaje mi się, że na prawym skrzydle to nie jest potrzebne, tym bardziej, że jak ma się takie pieprznięcie w nodze, jak je ma Hulk oczywiście, tak? Na środkowym pomocniku, no nie chciałem tutaj Bousufy, który miał gorsze statystyki od właśnie Keisuke Hondy, bo Boussoufa tak naprawdę był od niego lepszy tylko i wyłącznie w driblingu, a ja aż tak dużo nie trikuję, więc zdecydowałem się na Hondę, który ma 3 gwiazdki słabszej nogi, 3 gwiazdki sztuczek, 82 tempo, 81 driblingu, 81 strzałów, 78 podań i 72 punkty główek i 1,82 m wzrostu. Na pewno się nam przyda taki rozgrywający, 700 monet na niego wydałem. Ok, teraz przejdźmy sobie do ataku i tutaj mamy jednego czołga i drugiego bardzo szybkiego zawodnika, jakiego już wam mówię, już wam mówię. Tutaj po tej stronie będzie sobie grał Traore, Traore, zawodnik po prostu istny czołg, którego również trafiłem w paczuszce, on chodzi coś koło 600 monet. Styl gry kończący, który mu daje strzały i główki. I ma 77 tempa, 70 driblingu, 72 strzałów, 78 główek i ten zawodnik jest istnym czołgiem, ma ponad 2 metry, jest całkiem szybki, jego pieprznięcie jest po prostu magiczne. Sami musicie spróbować, jeżeli mi nie wierzycie na słowo, i mam nadzieję, że w kompilacji moich bramek zobaczycie jakąś efektowną bramkę z jego strony. No i oczywiście na drugiej stronie ataku już widziany Doumbia, tak jest, ten zawodnik na pewno tutaj się popisze. 4 gwiazdki słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek, 91 tempa, 85 driblingu, 76 strzałów, 73 główek. No i tutaj podania i obrona nie są jakieś imponujące. 1,78 m wzrostu, czyli mamy tutaj takie trochę dwie skrajności, dosyć niski i szybki napastnik i dosyć wysoki, nawet bardzo wysoki i trochę wolniejszy czołg. No i tak się prezentuje mój skład. Tak się prezentuje mój skład z Ligi Rosyjskiej. Jak widzicie, jest on naprawdę bardzo tani, bardzo tani, a można tutaj zbudować naprawdę dosyć konkretny skład. Jest on na pewno powyżej 80 punktów overall, no i liczymy tutaj na pewno na tych naszych zawodników, szczególnie w ofensywnej strefie boiska. Jak widać, mamy tutaj dosyć dużo zawodników z Zenitu i bodajże trzech CSKA Moskwy, no i reszta to są innych klubów: Spartak, Dynamo i Anżi Machaczkala, oczywiście jest tutaj Traore. Dobra, to by było na tyle, ja się z wami żegnam, zapraszam was teraz na parę akcji wykonania tego składu, no i na razie, cześć!
Ależ niecodzienna sytuacja, piłka wbita w bramkarza pada do siatki. Ale przymierzył spoza pola karnego, popatrzmy jeszcze raz. Pięknie to zagrał Hulka. Takiego bramkarza już nie można zmarnować swobody, bo jak to się kończy, sami widzisz na wszystko jeszcze. No,
Sprytnie teraz. Wspaniała wrzutka. A jaka bramka! To jest cały on. Świetny gol.
No i zgranie w pole karne.